Ukryta historia. Muzyczna boskość Tartarii.
Welcome everyone.
Witam wszystkich.
In today's video we will be discussing the sound healers of Tartaria.
W dzisiejszym filmie omówimy dźwiękowych uzdrowicieli z Tartarii. Populacje tartariańskich Aryjczyków ustanowiły cywilizację dźwięku i wibracji basowych jako ocaleni i potomkowie Hiperborei, która wcześniej istniała na Grenlandii, Islandii, północnej Rosji i północnym regionie polarnym koła podbiegunowego.
The populations of Tartarian Aryans established a sound and vibration-based civilization as the survivors and descendants of Hyperborea, which had previously existed in Greenland, Iceland, northern Russia and the North Polar region of the Arctic Circle. The musical settlements of the Hyperboreans were the first inhabitants of planet Earth, with the communities of Hyperborea going on to become Scythian Aryans, and then in turn became the Tartarian Aryans, who had inherited acoustic techniques from the Hyperboreans, and then further enhanced this advanced technology.
Muzyczne osady Hiperborei były pierwszymi mieszkańcami planety Ziemia, a społeczności Hiperborei stały się scytyjskimi Aryjczykami, którzy odziedziczyli techniki akustyczne, a następnie dalej ulepszali zaawansowaną technologię. Aryjczycy następnie stali się Aryjczykami tartariańskimi, którzy odziedziczyli techniki akustyczne po Hiperborejczykach, a następnie dalej ulepszali tą zaawansowaną technologię.
From three hundred forty-two B C and onwards, the environmental transition which contributed to the demise of the Scythian Empire likewise meant Great Tartaria would become established.
Od trzysta czterdziestego drugiego roku przed naszą erą i dalej transformacja środowiskowa, która przyczyniła się do upadku Imperium Scytyjskiego, oznaczała również powstanie Wielkiej Tartarii, a następnie od około czterysta pięćdziesiątego ósmego roku przed naszą erą powstała polityczna podstawa Wielkiej Tartarii, a cywilizacja ta istniała do około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Then from around four hundred fifty-eight B C, the political basis of Great Tartaria was founded, and that civilization would continue to exist until around eighteen ninety-four. Across the landmasses of northern Russia and western China, the incredible Tartarian Empire and Great Tartaria had worldwide scientific and cultural influence over millions of humans.
Przez masy lądowe północnej Rosji i zachodnich Chin niesamowite Imperium Tartariańskie i Wielka Tartaria miały światowy wpływ naukowy i kulturowy na miliony ludzi, ponieważ Imperium Tartariańskie zarządzało niegdyś Ameryką Północną, Ameryką Środkową i Ameryką Południową.
Because the Tartarian Empire had once managed North America, Central America and South America, such was the spiritual excellence of Great Tartaria.
Tak duchową doskonałością Wielkiej Tartarii były nawet kraje takie jak Australia, Nowa Zelandia, Europa kontynentalna, Japonia, Indie i Półwysep Koreański.
Even countries like Australia, New Zealand, mainland Europe, Japan, India, and the Korean Peninsula were extensively influenced by the Tartarians.
Na stronie osiemset osiemdziesiątej siódmej w tomie trzecim wydania Encyklopedii Britannica z tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku dowiedzieliśmy się, że Wielka Tartaria była z pewnością ogromnym lądem, rozległym krajem w północnej części Azji, ograniczonym Syberią na północy i zachodzie, nazywanym Wielką Tartarią.
On page eight hundred eighty-seven within volume three of the one thousand seven hundred seventy-one edition of the Encyclopedia Britannia, we learn that Great Tartaria was most certainly a huge landmass. Tartary, a vast country in the northern parts of Asia, bounded by Siberia on north and west.
Tartarianie to ci, którzy zamieszkują tereny leżące na południe od Moskwy i Syberii, czyli Astrachań, Czerkies i Dagestan.
This is called Great Tartary. The Tartars who lie south of Muscovy and Siberia are those of the Astrakhan, the Circassia and the Dagestan. The unified communities of Tartarians were educated in the importance of somatic healing techniques whenever the choral singers and melodic orchestras were used to enhance the airborne telluric electricity which pulsated above the towns and cities of Great Tartaria.
Zjednoczone społeczności Tartarian były kształcone w zakresie znaczenia technik uzdrawiania cymatycznego, gdy chórzyści i orkiestry melodyczne były wykorzystywane do wzmocnienia elektryczności tellurycznej unoszącej się w powietrzu, która pulsowała nad miastami i miasteczkami Wielkiej Tartarii. Rodziny jednoczyły się razem i tworzyły skomplikowane kompozycje muzyczne, w których chóry modlitewne i orkiestry symfoniczne powtarzały melodie, wykorzystując drogę do akordu durowego, które są najniższą nutą akordu lub skali.
Families would unite together and create intricate musical compositions, where the prayer choirs and symphonic orchestras repeated melodies using the route to a major chord, which are the lowest note of a chord or The integration of music in the daily life of the Tartarians was perceived to be of the utmost importance.
Integracja muzyki w codziennym życiu Tartarian była postrzegana jako niezwykle ważna, dlatego też edukowali oni swoje rodziny, jeśli chodzi o terminologię muzyczną w wyznaczonych świątyniach, sanktuariach światła lub sanktuariach bóstw o koncepcji trybów, które są rodzajem skali, która jest stworzona przez rozpoczęcie innej skali.
This is why they would educate their families when it came to musical terminology in the designated Xwetli Kwami or light shrines and the Botutsro Kami or deity shrines, about the concept of modes that are a kind of scale which is created by starting another scale from a note other than its root.
Przy czym Tartarianie używali półtonów lub najmniejszej, najmniejszych interwałów w skali chromatycznej, melodie lub sekwencje nut, które były grane jedna po drugiej, aby stworzyć niesamowite melodie.
With this, the Tartarians used semitones or the smallest intervals in the chromatic scale, melodies or sequences of notes that were played one after the other to produce incredible tunes. Every one of the infants that lived in Great Tartaria knew about these different aspects of musical composition.
Każde z niemowląt, które żyły w Wielkiej Tartarii, wiedziało o tych różnych aspektach kompozycji muzycznej. Te niemowlęta rozróżniały, że wyższy dźwięk ma wyższą wysokość, a niższy dźwięk ma niższą wysokość.
These infants therefore discerned that a higher sound has a higher pitch and a lower sound has a lower pitch.
Tartariańskie społeczności w pełni wiedziały o tych różnych aspektach kompozycji muzycznej.
Tartarian communities fully knew about melodic intervals or the process whereby two notes of different pitches are played one after the other to form a dual note melody.
Tartariańskie społeczności w pełni wiedziały o interwałach melodycznych lub procesie, w którym dwie nuty o różnych wysokościach są grane jedna po drugiej, tworząc podwójną nutę.
During the most prosperous times of Great Tartaria, the four orchestral categories were established, where the Tartarians used to compose their healing music.
W czasach największego rozkwitu Wielkiej Tartarii ustanowiono cztery kategorie orkiestrowe, w których Tartarianie komponowali swoją uzdrawiającą muzykę.
The four orchestral categories were comprised of the string family, the woodwind, the brass, and the percussion family.
Cztery kategorie orkiestrowe składały się z rodziny smyczków, instrumentów dętych drewnianych, instrumentów dętych blaszanych i rodziny perkusji.
Every single light shrine and divine shrine contained enormous aluminium tuning forks that were connected to closely installed telluric electricity capacitors inside those buildings.
Każda pojedyncza świątynia światła i boska świątynia zawierała ogromne aluminiowe widełki do strojenia, które były podłączone do ściśle zainstalowanych tellurycznych kondensatorów elektrycznych.
The metallic tuning forks apparently formed specific kinds of waveform fields, and therefore each of the aluminium tuning forks functioned as healing resonators.
Wewnątrz tych budynków metalowe widełki do strojenia najwyraźniej tworzyły określone rodzaje pól falowych, a zatem każdy z aluminiowych widełek do strojenia działał jako rezonator leczniczy.
The infants of Great Tartaria were trained in large prayer choirs to produce intensely resonant choral tones with rhythmic overtone patterns that were used to reintegrate the genetics and cells of their own bodies and minds.
Niemowlęta Wielkiej Tartarii były szkolone w dużych chórach modlitewnych, aby wytwarzać intensywnie rezonujące tony koralowe z rytmicznymi wzorami nadtonów, które były używane do reintegracji genetyki i komórek ich własnych ciał i umysłów.
All kinds of choral toning were apparently used to stimulate the vagus nerve, which is an element of the autonomic nervous system, and therefore many of the Tartarian Aryans used chanting and singing to relax themselves.
Wszystkie rodzaje tonowania koralowego były najwyraźniej używane do stymulowania nerwu błędnego, który jest elementem autonomicznego układu nerwowego i dlatego wielu tartariańskich Aryjczyków używa intonowania i śpiewania, aby się zrelaksować.
This, combined with the crystal glass windows with multicolored geometric patterns, created a wave of higher consciousness throughout Tartaria.
To w połączeniu z kryształowymi szklanymi oknami, z wielobarwnymi geometrycznymi wzorami stworzyło falę. W połączeniu z kryształowymi oknami z wielokolorowymi geometrycznymi wzorami stworzyło to falę wyższej świadomości w całej Tartarii.
When intrasound waves reach molecules, each of the molecules absorbs a small amount of energy and then immediately transfers the wave on to the next molecule.
Gdy fale wewnątrzdźwiękowe docierają do cząsteczek, każda z cząsteczek pochłania niewielką ilość energii, a następnie natychmiast przenosi falę na następną cząsteczkę wewnątrz światła i tkanki łącznej, limfy, krwi i płynów rdzeniowych, chrząstki, stawów mięśniowych i kostnych, dzięki czemu kongregacje czuły się fizycznie uzupełnione.
Inside the light and divine shrines, the intrasound vibrations reverberated and were conducted into the connective tissues, blood, lymph and spinal fluids. The cartilage Of the muscle and bone joints, so the congregations felt physically replenished.
Inne rodzaje fal, które były używane przez Tartarian, obejmowały fale dźwiękowe w podczerwieni, które są całkowicie niesłyszalne dla ludzi, dlatego zawsze były używane jako uzupełnienie fal wewnątrzkomórkowych chórów modlitewnych i orkiestr symfonicznych Wielkiej Tartarii.
Other kinds of waveforms that were used by the Tartarians included infrared sound waves that are completely inaudible to humans and therefore were always used to complement the intrasound waveforms of the prayer choirs and the symphonic orchestras in Great Tartaria.
Inny rodzaj nazywa się falami ultradźwiękowymi, które są również niesłyszalne dla ludzi, podobnie jak w przypadku dźwięków podczerwieni społeczności tartariańskich Aryjczyków.
The other kind are called ultrasound waves that are likewise inaudible to humans. Just as with infrared sound, the communities of Tartarian Aryans use ultrasound to penetrate deep into tissues of the body.
Używają ultradźwięków do penetracji głębokich tkanek ciała. Dźwięk w podczerwieni występuje przynajmniej przy mniej niż dwudziestu hercach, intradźwięki występują przy dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców, a ultradźwięki występują powyżej dwudziestu tysięcy herców.
Infrared sound occurs at less than twenty hertz. Intrasound occurs at twenty to twenty thousand hertz, and ultrasound occurs above twenty thousand hertz. The Tartarian Aryans used enormous aluminium tuning forks that were connected to various telluric electricity capacitors, which form specific kinds of infrasound, intrasound, and ultrasound.
Tartariańscy Aryjczycy używali ogromnych aluminiowych widełek strojeniowych, które były podłączone do różnych tellurycznych kondensatorów elektrycznych, które tworzą pacyficzne rodzaje infradźwięków, interdźwięków i ultradźwięków. Te ogromne aluminiowe widełki strojeniowe były leczniczymi rezonatorami tartariańskich Aryjczyków.
These such enormous aluminium tuning forks were the healing resonators of the Tartarian Aryans. Each of the somatic-based light shrines or deity shrines and capacitor stations of Great Tartaria had gold, aluminium, silver, copper, and iron organ pipe organs that were used to harmonize the minds of the Tartarians by using concisely rhythmic sound waves.
Każda z cymatycznych świątyń światła lub świątyń bóstw i stacje kondensatorowe w Wielkiej Tartarii miały złote, aluminiowe, srebrne, miedziane i żelazne organy rurowe, które były używane do harmonizowania umysłów Tartarian za pomocą zwięzłych, rytmicznych fal dźwiękowych. Z powodu interakcji między naprzemiennymi infradźwiękami międzydźwiękowymi i ultradźwiękowymi kształtami fal z atomami i cząsteczkami przestrzeni powietrznej, atmosfera nad miejską osadą Wielkiej Tartarii stała się zjonizowana i świeciła.
Because of the interaction between the alternating infrasound, intrasound, and ultrasound waveforms with the atoms and molecules of the airspace, the atmosphere over the urban settlements of Great Tartaria became ionized and would glow. From the perspectives of the elites and their secret society, some of these metals have been repurposed, so they are now seen as tangible assets, which represent wealth and power.
Z punktu widzenia elit i ich tajnego stowarzyszenia, niektóre z tych metali zostały zmienione, więc są teraz postrzegane jako aktywna, aktywa materialne, które reprezentują bogactwo i władzę. Jednak te metale szlachetne były przeznaczone wyłącznie do dostrojenia się do szybszych wibracji i częstotliwości dla duchowego rozwoju ludzi w wielu krajach na planecie Ziemia.
However, these precious metals were only ever intended to be used for attuning to the faster vibrations and frequencies for the spiritual development of humans in many countries on planet Earth.
Przez tartariańskich Aryjczyków dostrajających się do tych częstotliwości byli w stanie astralnie projektować, używali monofonicznych bitów dźwiękowych, które są dwoma tonami o dokładnie tej samej intensywności i B emituje zwykły dźwięk.
By the Tartarian Aryans tuning into these frequencies, they were able to astral project. They used monophonic sound beats, which are two tones of the exact same intensity and beat emitting a concise sound.
Poprzez programowanie mózgu dźwiękami łączyli dwie częstotliwości, zwykle alfa i teta.
Binaural beats blend two frequencies, usually alpha and theta. So within the light shrines and divine shrines, the Tartarian Aryans incorporated this auditory resonance so they could use astral projection.
Tak więc w świątyniach światła i sanktuariach tartariańskich Aryjczycy włączali ten rezonans słuchowy, aby mogli wykorzystać projekcję astralną do dalszego usprawnienia procesu projekcji astralnej.
To further enhance the process of astral projection, they used isochronic tones, which are the regular beats of a single tone, which resonated alongside a monaural and binaural repeating tones.
Używali tonów izochronicznych, które są regularnymi uderzeniami pojedynczego tonu, który rezonował wraz z ręcznymi i obuusznymi powtarzającymi się tonami, podczas gdy tony izochroniczne były wdrażane.
Whilst the isochronic Were implemented, they synchronized other tones of the same intensity and created a faster rhythm to optimize the attended classes that wanted to know more about astral projection.
Zsynchronizowali inne tony o tej samej intensywności i stworzyli szybszy rytm, aby zoptymalizować zajęcia dla uczestników, którzy chcieli dowiedzieć się więcej o projekcji astralnej.
On the twenty-fourth of April eighteen ninety-one, legendary inventor Nikola Tesla tested his vibrational healing device in his laboratory in Lower Manhattan, New York City.
dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku legendarny wynalazca Nikola Tesla prezentował swoje wibracyjne urządzenie lecznicze w swoim laboratorium na Dolnym Manhattanie w Nowym Jorku.
Nikola Tesla stepped onto the platform and the vibrations imparted to it by the machine were transmitted into his own physique.
Tesla wskoczył na platformę, a wibracje nadawane przez maszynę były przenoszone fizycznie na jego ciało.
The famous businessman, author and scientist called Emoto Masaru, who came from Yokohama in Japan, clearly proved how emotions and sound waves influence aquatic environments.
Słynny biznesmen, pisarz i naukowiec zwany doktor Masaru Emoto, który pochodził z Yokohamy w Japonii, wyraźnie udowodnił, w jaki sposób emocje i fale dźwiękowe wpływają na środowisko wodne, a jego badania muzyczne pokazują, w jaki sposób niektóre rodzaje dźwięku, takie jak muzyka klasyczna, generują piękne, krystaliczne wzory.
And his music studies demonstrate how certain types of sound, like classical music, generate beautiful crystalline patterns. Doctor Masaru Emoto also proved that certain kinds of music, such as heavy metal, thrash metal, generate distorted crystalline formations.
Doktor Masaru Emoto udowodnił również, że niektóre rodzaje muzyki, takie jak heavy metal, thrash metal, generują zniekształcone formacje, całkowicie symetryczne wzory krystaliczne tworzą się w wodzie po przeprowadzeniu szeroko zakrojonych badań.
Entirely symmetrical crystalline patterns formed in water.
Woda deszczowa, woda słodka i woda słona Oceanu Atlantyckiego, Pacyfiku i Oceanu Indyjskiego są żywą świadomością.
Once extensive levels of research had been carried out, Doctor Masaru Emoto therefore clearly proved and explained how the rainwater, freshwater, and the saline water of the Atlantic Ocean, Pacific, and the Indian Ocean are a living consciousness. This knowledge was then presented to the academics of Western science.
Wiedza ta została następnie przedstawiona naukowcom zachodniej nauki.
He showed us how all these waters had energetic capabilities.
Pokazał nam, w jaki sposób wszystkie te wody mają zdolności energetyczne.
On the twenty-sixth of July two thousand three in the Calgary Herald, Doctor Masaru Emoto claims that rainwater, freshwater and the saline waters of the Atlantic Ocean, the Pacific and the Indian Ocean as examples were a blueprint for reality, and that emotional energies and vibrations could change its specific corporeal structure.
dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące trzeciego roku w gazecie Calgary Herald doktor Masaru Emoto twierdził, że woda deszczowa, woda słodka i woda słona Oceanu Atlantyckiego, Pacyfiku i Oceanu Andy-, Indyjskiego jako przykłady stanowią wzór rzeczywistości i że emocjonalne energie i wibracje mogą zmienić jej specyficzną strukturę. Wystawił cząsteczki wody na działanie różnego rodzaju muzyki.
He exposed water molecules to different kinds of music. Doctor Emoto wrote and published many books on the connections between rainwater, freshwater and saline waters, and how the sound waves from humans affected the water.
Doktor Emoto napisał i opublikował wiele książek na temat powiązań pomiędzy słodką wodą deszczową a wodami słonymi oraz na temat wpływu fal dźwiękowych wytwarzanych przez ludzi na wodę.
The inventor and physicist from Vancouver in Western Canada, known as John Hutchison, developed what has become defined as the Hutchison effect, which are energetic fields that cause levitation and the disintegration of metallic substances.
Wynalazca i fizyk z Vancouver w zachodniej Kanadzie, znany jako John Hutchinson, opracował coś, co zostało zdefiniowane jako efekt Hutchinsona, mm, które są polami energetycznymi, które powodują lewitację i rozpad substancji metalicznych. Zgodnie z efektem Hutchinsona różne rodzaje urządzeń, takie jak maszyny statyczne i nadajniki radiowe, wytwarzają magnetycznie to pole energetyczne.
According to the Hutchison effect, various kinds of equipment such as static machines and radio transmitters magnetically Generate this energetic field. On the fourteenth of August nineteen seventy-nine, John Hutchison was in his basement laboratory assembling a wide array of high voltage equipment when he suddenly felt something hit his left shoulder.
czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku John Hutchison był w swoim laboratorium w piwnicy, montując szeroką gamę urządzeń wysokiego napięcia, gdy nagle poczuł, że coś uderzyło go w lewe ramię. Zauważył, że był to kawałek metalu, a następnie John Hutchison rzucił go z powrotem do miejsca, w którym znajdował się pierwotnie.
He noticed it was a piece of metal, and then John Hutchison threw it back to where the scrap metal had originated from.
Zaraz po tym, jak to zrobił, zaobserwował, że kawałek metalu unosi się w górę i uderza go ponownie.
Just after he did this, he observed the piece of metal fly up and hit him again.
W ten sposób John Hutchison odkrył efekt, który nazwał efektem Hutchisona, kiedy cewki Tesli, generator elektrostatyczny i inny sprzęt wytworzyły złożone pole elektromagnetyczne.
This was how John Hutchison discovered the Hutchison effect, when his Tesla coils, electrostatic generator and other equipment created a complex electromagnetic field. John Hutchison had made heavy pieces of metal levitate and shoot towards the ceiling, where some pieces of metal then shredded.
John Hutchison sprawił, że ciężkie kawałki metalu lewitowały i wystrzeliły w kierunku sufitu, gdzie niektóre kawałki metalu zostały następnie rozdrobnione.
On the seventeenth of December two thousand ten, the famous polymath and sound healer from the United States called Doctor Leonard George Horowitz noted that the five hundred twenty-eight hertz is fundamental to everything in the physical universe and the musical mathematical matrix of creation.
siedemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku słynny polimata i uzdrowiciel dźwięku ze Stanów Zjednoczonych, zwany doktor Leonard George Horowitz, zauważył, że częstotliwości pięćset dwadzieścia osiem herców ma fundamentalne znaczenie dla wszystkiego w fizycznym wszechświecie i muzycznej matematycznej matrycy stworzenia. Według doktora Horowitza podstawą pięćset dwadzieścia osiem herców jest zasadniczo częstotliwość miłości.
According to Doctor Leonard George Horowitz, the basis of the five hundred twenty-eight hertz is essentially the love frequency.
To wyrażenie faktycznie odnosi do wszystkiego w boskim stworzeniu uniwersalnego Stwórcy.
This phrase actually refers to everything within the divine creation of the universal creator. Thank you for watching, everybody.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten tygodniowy odcinek serii Ukryta Historia.
I hope you enjoyed this week's episode of the Hidden History Series.
Proszę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Please subscribe if you haven't already, and I will see you next week.
Czytała Trinity.